Dzień dobry wszystkim. Dawno mnie nie było. Trochę się zajmowałam poświętami, miałam kilka zleceń, więc trochę jestem ostatnio zabiegana i nie mam czasu nic nakręcić dla Was. A dzisiaj taki spontaniczny vlog. Mam około <laughs> pół godziny do sesji właśnie noworodkowej, więc wykorzystuję ten czas na to, żeby trochę Wam poopowiadać, co dzisiaj przygotowałam, co będziemy dzisiaj też robić w studiu. No więc tak, dzisiaj przychodzi do mnie mały chłopiec. Z tego co wiem, to będzie jeszcze 3-latek, więc zobaczymy, jak nam współpraca pójdzie. Co tam jeszcze? Może pokażę Wam, co przygotowałam dzisiaj. Będą to w zasadzie kolory beżu, kremów, szarości, czyli generalnie zauważyłam, <laughs> że często wybieracie, decydujecie się właśnie na takie naturalne, bardzo minimalistyczne barwy, co mnie zresztą bardzo cieszy, bo to są moje, że tak powiem, ulubione kolory, które lubię, czuję, więc bardzo się z tego cieszę, bo dzięki temu też, jeśli ja, że tak powiem, jakby to powiedzieć, jeśli czujecie to samo, co ja, no to wtedy nasza jakby współpraca, cały proces tej sesji jest po prostu bardzo, bardzo owocny, bo wtedy wy czujecie to samo, co ja, ja czuję to samo, co wy, więc wtedy powstaje bajka i magia. Więc tak, już wam mówię. O, zobaczcie, no widzicie, tutaj trochę taka kubka, że tak <laughs> powiem, dzisiaj, ale naprawdę mam tyle tych gadżetów w tych właśnie odcieniach, że dzisiaj tak bardzo na szybkości lecimy. No to widzicie tam śpioszki jakieś, czapeczki, owijki, dużo owijek. Maluszek jest podobno większy. Podobno urodził się taki 4-kilogramowy, więc zobaczymy, jak będzie nam współpracował. Oczywiście mój szumiący pomocnik. <laughs> Dobra, to lecimy dalej. Tutaj są, proszę, przygotowałam aż 4 sety, zestawy. Tak właściwie dla asekuracji, bo nie wiadomo, jak tam maluch czy będzie spał, czy będzie chciał trochę się porozglądać. Tutaj mam właśnie moją ulubioną miskę. Zresztą jak oglądacie moje zdjęcia, to na pewno wiecie, w których dodatkach i gadżetach często robię zdjęcia. A to tylko dlatego, że po prostu są moje ulubione i się sprawdzają i Wy też lubicie je i Wam też się one podobają.
Tutaj może nie widzieliście tych dwóch takich szarych i takiego białego, glinianego. O właśnie, dzisiaj jest troszeczkę chłodno, więc, że tak powiem, będę dzisiaj troszeczkę bardziej dogrzewać, żeby dzidziusiowi było cieplutko. A teraz Wam jeszcze pokażę ciekawostkę. Zobaczcie, moje stopy. <laughs> Często właśnie na sesji zauważycie, że chodzę bez butów, na bosaka. Może dla innych wydawać się to trochę śmieszne, albo nie na miejscu, nie wiem, ale <laughs> praktycznie odkąd pamiętam, lubię fotografować na bosych stopach, lubię czuć ziemię pod spodem, podparcie jest wtedy lepsze, energia też z ziemi przepływa do głowy, człowiek się bardziej staje kreatywny i myślę, że chyba o to chodzi. I co? Chyba tyle. To był bardzo szybki, spontaniczny vlog. Za pół godziny się pojawią. O, nie, przepraszam, za 20 minut. Mam tutaj zegarek i spoglądam. Za 20 minut się pojawią w studiu i będziemy działać. Trzymajcie <laughs> za mnie kciuki i za malucha, żeby tutaj fajnie współpracował. No i ten trzylatek również, żeby współpracował, bo to jest naprawdę różnie z tym. Ale myślę, że sobie poradzimy. Dzisiaj też chcę spróbować trochę innego jakby mojego workflow, czyli systemu pracy. Trochę chcę pozmieniać, zobaczyć, czy może akurat ten nowy mój sposób jakby przeprowadzenia sesji sprawi, że ona stanie się troszkę krótsza, bardziej efektywna może. No zobaczymy. Także trzymajcie za mnie kciuki, żeby mi się wszystko udało dzisiaj. Życzę Wam miłego dnia. No i co, trzymajcie się cieplutko, chociaż jest dzisiaj naprawdę pogoda barowa, że tak powiem, albo nie wiem, łóżkowa, można spać dzisiaj i spać cały dzień. Więc ja jeszcze nawet kawy nie piłam. <laughs> Właśnie jak skończę ten filmik, to idę pić kawkę. Jeszcze, żeby się wzmocnić przed tą sesją. No i co? No i wszystkiego najlepszego dzisiaj Wam życzę. Słońca w serduszku <laughs> Waszym, pomimo że taka pogoda jest. No co? No to trzymajcie się. Pa, pa!